2, 1. Proszę. Coś się dzieje, coś się dzieje, jeszcze nie wiem co, ale coś admin napisał. Witam widzowie bardzo, ale to bardzo serdecznie. Coś powinno nam się tutaj za chwilę pojawić, a wy zostawiacie w tym czasie lajka, subskrybujcie kanał z dzwonkiem tam na dole i proszę bardzo, Los Lucky Blocks na dzień dobry. <clears throat> Ja w ogóle teraz widzę, że ten jeden płacze, ten jeden się śmieje, a ten nie wiem co on ma takiego ala wąsika. O kurde, jest chyba nowy ten! Czekaj, co się stało? Coś nowego, nowy brainrot, nowy brainrot, nowy brainrot. Zombie tralalala, zombie tralalala, jest to secret, nowiutki, halloweenowy, jak widzicie tło za mną pomarańczowe. Oczywiście bierzemy sobie tego zombie tralala do naszej pustej bazy. Bazę w pełni opróżniłem na rzecz tego eventu, nie mam tutaj dosłownie, ale to dosłownie niczego na żadnym piętrze, też niczego nie ukrywam. Za chwilę idziemy na publiczny serwer, ale właśnie chciałem z wami przywitać i admin się odezwał. Swoją drogą otwieramy sobie te lucky bloczki. Wy napiszcie w komentarzu, czy gracie i bierzecie udział w tym halloweenowym evencie. Mega, mega, mega Los Tipitacos, dziękuję, do widzenia. To sobie od razu przeniesiemy na górę i ja muszę coś sprawdzić. Oho, ja już wiem, za 28 minut i 30 sekund to będziemy wrzucali tutaj do garnka tej wiedźmy i potrzebujemy jeszcze jakichś trzech innych brainrotów, pewnie, żeby skraftować jakiegoś mega, ale to mega mocnego sekreta. Ale fajnie, ja tak lubię, jak jest jakiś taki evencik, wiecie, tematyczny, to jest mega, mega, mega spoko. Schowałbym to sobie gdzie? No tak tutaj, żeby ludzie tego chyba zbytnio nie widzieli. Blokujemy bazę, idziemy na publiczny serwer. Opuść? Dobra, proszę, żeby tutaj ludzie mieli coś jeszcze innego, żebym mógł ich sobie na spokojnie okraść. Nie widzę nic, nie widzę nic nowego. Gość już wyszedł. Tutaj pusto, pusto. O! Tu jest coś nowego. Halloweenowa balerina, czekaj, czekaj, czekaj. Kradną mi zombie trala, kradną mi zombie, halo! Baza się nie blokuje. Gdzie jest gościu? Wybiegł, wybiegł. Błagam cię, mordeczko, czekaj, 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 potrzebuję tego, potrzebuję tego, będą potrzebne cztery. Jest szansa, jest szansa. Kradnę zombie tralale. W sensie nie tralale, co ty robisz, typie? Nie, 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 nie tego uwięziłem, nie tego uwięziłem, oddaj, oddaj. Nie wychodź, proszę cię, nie wychodź. Kradnę, błagam, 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 żeby gościu wyszedł z serwera, no proszę. On stoi, stoi przy bazie, ja zaraz go okradnę. On ma dywan, pierdzielony ziomal ma dywan. Tylko ja nawet nie wiem, jak on wygląda. To jest chyba on. Daję mu coś, daję mu ragdola. Będę to miał, będę to miał! Mam to! Mamy drugiego, widzowie, mamy drugiego. Mamy wampirę, a potrzebujemy czterech, przypominam. Ja zaraz to wszystko ukradnę, zaraz to wszystko ukradnę. Jeszcze przed evencikiem zapewnimy sobie wszystkie cztery potrzebne brainroty. Zobaczmy teraz, czy oni mają coś ciekawego. Chyba nie, chyba nie, okej. Więc wystarczy, że się ich pozbędę z mojej bazy i wyjdę, pyk. Idę zobaczyć, co dostali widzowie, o ile cokolwiek dostali. Tutaj nie ma nic nowego, nic nowego, nic nowego. Nie wiem, co to. Ja!